Kto się tak stęsknił za trawką? No kto? Przemysław normalnie nie wierzy, nie? Mamy dzisiaj dwudziestego szóstego marca, urodziny mojej kochanej mamusi.
Co? Ej, zaś samolot, Edyta. Trzeci. W ciągu pięciu minut chyba.
Bo jest wtorek, lecą samoloty często. I pada deszcz normalnie, ale tak dość konkret, patrz.
A ja się bałem, że tu nie będzie wcale deszczu, bo mówili trzy dni deszczowe, kurde, dziewiętnaście dni deszczowe.
Cicho, chcę pokazać. Teraz sobie kontynuuj swą, swą przemowę. Normalnie pada,
Teraz to się już obraziła.
ale teraz już trochę mniej pada. No ale normalnie konkret. No o to obraź się, Przemek, nie być taki.
Już nie jestem obrażony.
Okej. Dzisiaj jest wycieczka do Punto Limpio, czyli to jest zakład utylizacji śmieci. Będziemy wyrzucać właśnie. W mieszkaniu była tak śmierdząca wersalka, była, bo już teraz jej nie ma na szczęście. Idę się zapytać, do którego z tych kontenerów mamy to wyrzucić, bo po prostu będę najszczęśliwszym człowiekiem świata, kiedy w końcu się tego pozbędziemy. Jeszcze ostatnia część. Pomóc ci?
No tak.
To za... poczekaj, zaraz przyjdę. Przemysławie, tutaj do... ta pani powiedziała, że większe mas tutaj z tej strony możesz rzucić, a tam...
I dobrze. A drewniane gdzie?
No to... Proszę?
A drewniane w sensie metalowe gdzie?
No też tutaj. Ja cię kręcę. Przemek, patrz ta tęcza. A Przemek już ją nagrywa. Ja cię kręcę. Widzisz te kolory? No i ten gołąb tam. Skąd wychodzi ta tęcza? Nie wiem. No piękna. Wiem, wiem dokąd ona zmierza. Do oceanu. Ale dziwne włosy mam. Trzydziesty dzień, czas na jakieś takie krótkie podsumowanie. Trzydziesty dzień na Fuerteventurze. E, tak, jakoś tak pochmurnie dzisiaj, zerknij. Normalnie chmury, a zapowiadało się no po prostu na upalny dzień. Podsumowanie takie, od pierwszego kwietnia będziemy mieć założone firmy z Przemysławem, tak? I już firmy, firmy, jak to oni mówią?
Firanki? Nie no tak.
Yy, inaczej, Autonomo, autonomo.
Self-employed? Ale autonomo to jest ten, to jest urząd chyba, nie? Ja pierdziu, jak widzę te czternaście euro, to mnie aż boli.
Tak, no bo frytki same kosztowały pięć euro. Tutaj nauczyliśmy się właśnie, to, to jest taka lekcja z Przemysławem, którą otrzymaliśmy od życia, że tutaj przy, bo tu jest ocean zaraz blisko, tak?
Ja pierdziu.
Przy plaży,
Nie, żeby to jeszcze było zajebiście smaczne, ale w mojej ocenie to było trzy na dziesięć. Natomiast kiedy pomyślisz sobie, że wydasz pięć euro na frytki, kiedy jedna ulica wyżej jest za dwa i są tak przepyszne, a sześćset metrów dalej są najlepsze frytki kiedykolwiek chyba, kiedykolwiek jadłem.
no pamiętajcie, że dwa i pół euro i są tak zajebiście dobre. Tak. Tylko to, że to, tylko to jest to, że tu po prostu blisko oceanu i zazwyczaj to jedzenie w restauracjach blisko oceanu, blisko plaży jest o wiele gorsze niż tam gdzieś w głębi, więc to jest taka też ciekawostka.
Najlepsze, rozumiesz, najlepsze.
My tutaj chodzimy prawie codziennie, więc wiemy, mamy porównanie.
No i teraz właśnie, gdyby nie doświadczenie, to co?
Mamy porównanie. Gdyby, gdybym pierwszy raz jadła te frytki to i była tylko tutaj, to bym pomyślała spoko.
A pomyśl, pomyśl sobie, teraz zarabiasz tysiąc, zarabiasz teraz tysiąc sześćset złotych i idziesz raz do restauracji w miesiącu, okazuje się, że z Kijowa. I co mówisz? Nigdy do restauracji nie pójdę, bo jest niedobra.
Po co chodzić do restauracji, jak tam jest takie niedobre jedzenie?
Mogę sobie, mogę sobie sam gotować.
Tak. Dobra, kolejna rzecz z podsumowań. No, to, że mamy mieszkanie już na stałe, to już wiesz. Może cię poprowadzę o nim, po nim, ponieważ już wygląda to w miarę. Już nie walają się wszędzie ciuchy.
O, proszę.
No już wiesz.
Na, począt-, na początku było pięć na dziesięć, teraz jest już sześć, bo jest czysto.
Wywaliliśmy starą tą, to zresztą też widziałaś albo widziałeś. No ale jeszcze tak w sumie ci nie oprowadziłam po tym mieszkaniu. Może jak tak urządzimy lepiej.
A po co? Może teraz właśnie.
No fajnie by było pokazać od początku, jak tam był syf i wszystko, no ale już nie pokręciłam tam za bardzo nic w tych czasach. Teraz już tam jest na serio fajnie. Już była akcja wielka i wielkie sprzątanie. No a teraz idziemy, zjedliśmy obiad, tak? Frytki. Idziemy popracować w studio, które jest nad nami teraz.
Frytki, kurwa, też. Frytki, wiesz z jakiego powodu frytki? Z tego powodu, że menu było tak okrojone, że nie wiadomo co tam było.
Budynek studia. Dokładnie ten. Tu jest, tu, dokładnie tutaj widać moje biurko, więc bliziutko mam, żeby coś wyskoczyć, zjeść w, w ciągu dnia. Teraz jest okres siesty, więc wszyscy właściwie, znaczy wszyscy, większość chodzi sobie gdzieś na obiadek w tym czasie, więc ja już jestem po, więc idę pracować. Zawsze chodzę, zawsze chodzę schodami. Tym razem zobaczymy, kto będzie pierwszy. Ja czy Przemysław? Na pewno Przemysław, bo zawsze jak idziesz po schodach, to jest o wiele, wiele, wiele szybciej. Przemek już wyciąga, słyszę klucze, zaraz będzie, od, zaraz będzie otwierał studio, tak? No ale w każdym razie pokażę Ci, że schodami przeważnie jest szybciej. No chociaż to w sumie to jest tylko drugie piętro. Gdzie?
Jezu, mnie wystraszyłeś. Wiesz co, Przemek, you do it wrong. You do it wrong. Zrób to jeszcze raz. Nie? Dlaczego? Ty się nie znasz. Siemanko, jest dzień na Fuerteventurze trzydziesty pierwszy. Super, już mamy stałe miejsce na mieszkania, tak jak już wcześniej też mówiłam. A teraz jedziemy po naszych przyjaciół, moją siostrę, tak, yy, na lotnisko. Tak, bo teraz, teraz chyba właściwie już teraz lądują. To przed chwilą składaliśmy, żeby mieli gdzie spać. No i tak troszeczkę zobaczysz mieszkania, jak wygląda w tym momencie, jak już jest trochę ogarnięte. Tak, Przemek już wyszedł, dlatego drzwi są otwarte. Tu jest łazienka, tam jest sypialnia, potem tam pokażę to wam. O kurde, śmieci miałam wziąć. I ja cię kręcę, no dobra. Okej, śmieci wzięte, to teraz idziemy. Tu, tu właśnie jest trochę lipa, bo nie ma klamek. Nie ma klamek i za bardzo nigdy nie wiem, jak mam zamknąć te drzwi. Przechwycić za to i jakoś tak... O! A jeszcze z, ze smyczą to jest jeszcze trudniej. Dobra, poszło. O matko. O kurde, vlog we vlogu znowu. Musieliśmy zaparkować auto daleko, bo...
Daleko.
Znaczy, Przemek przeparkował. Bo zawsze sobie przed drzwiami parkujemy, a teraz...
Jak zawsze przecież, przecież my tu jesteśmy dopiero który raz.
No to parkowaliśmy. Ale zawsze chodzimy pieszo, więc nie ma tego problemu.
Ale wcześniej.
Przemysław, patrz, statek przypłynął.
Ale dzisiaj inny.
Dzisiaj nie, wczoraj była Aida, czy przedwczoraj? A teraz jakiś inny, ten mniejszy, ale też ładny. Kulka, a kto cię dzisiaj odwiedzi? Paweł? Paweł cię dzisiaj odwiedzi? Tak? I Hania? Niewzruszony.
Jedziemy.
Przemysławie? Jedziemy, bo już jest trzydzieści pięć.
Kurde, moje okulary. Ziomek. Co robisz?
Jedziemy na lotnisko. Ja się kręcę w końcu i znaleźliśmy. Tak żeśmy szukali długo. Idą te dwa. Idą te dwa beboczki tam. Jerona w końcu.
I tam, gdzie ktoś z gołym penisem chodzi, co dam jego penisa na kamerze?
Ale ja nagrywam, a tu a ty o gołych penisach, ej.
No bo jak ja się boję, wstydzę tam brać te, to, to jest poważny...
Dobrze zaczął. Do, dobry, dobrze się zaczęło.
To jest poważny temat, no bo wezmę kamerę, nagram jego penisa i potem mi zbanują kanał, no co to ma być? Rozumiesz?
Powiedzmy, że zaczniemy od tego momentu. Vlogowanie. Czy ostatni dzień marca, jesteśmy w El Cotillo.
Mam wrażenie, że wstydzisz się mojej wypowiedzi, Edyta. Na temat penisów.
<laughs> Idziemy plażować, to jest drugi raz, drugi raz, odkąd jesteśmy na Fuerteventurze. Będziemy plażować, odpoczywać, a opalenizna wynika z faktu tego, że...
Jesteśmy teraz już na plaży El Cotillo. Edyta tutaj robi sobie vloga, ja sobie vloga robię i teraz nie chcę brać aparatu, bo się wstydzę.
Serio?
A wstydzę się tego, że tam mogą chodzić ludzie z gołymi penisami i jaskiniami.